Czy reklama Google Ads się opłaca? No cóż, poddajmy to pewnym rozważaniom. Oczywiście najprostsza odpowiedź będzie brzmiała, to zależy, no bo oczywiście część działań się w marketingu po prostu nie opłaca, no a niektóre przynoszą nam naprawdę niesamowite korzyści. Tylko jak generalnie do tworzenia kampanii Google Ads podejść, żeby one rzeczywiście nam się opłacały? No bo wychodzę z założenia, że ty, podobnie jak ja, no nie lubię wydawać pieniędzy na coś, co po prostu nie przynosi mi więcej pieniędzy. Tak to po prostu działa. No to cóż, wchodzimy w dość ciekawe rozważania, gdzie pokażę Ci, jak podejść do tworzenia właśnie reklam w Google i sprawdzić, czy one się w zasadzie nam opłacają. Ja nazywam się Szymon Głogowski i jestem właścicielem agencji marketingowej. Również uczę, w jaki sposób podejść do marketingu w internecie, aby on się po prostu opłacał. To jest szósty odcinek podcastu i wideo podcastu, w którym poruszamy różne tematy związane z marketingiem cyfrowym. Nie przedłużając, wskakujemy do właściwej treści i zastanawiamy się nad reklamą w Google. Na wstępie zastanówmy się, jakie biznesy mogą się reklamować w Google. No i oprócz takich rzeczy zabronionych, typu broń, narkotyki, rzeczy nielegalne, to w zasadzie wszystkie. Warunek najważniejszy jest taki, aby nasza usługa, nasz produkt był rzeczywiście realnie wyszukiwany przez użytkowników. No bo są tak małe nisze, że taka podstawowa forma reklamy w sieci wyszukiwania, o formatach sobie jeszcze powiemy, po prostu będzie niezbyt sensowna, ale możemy wtedy skorzystać z innych możliwości. No więc co się będzie reklamować? Na pewno sklepy internetowe. Akurat kampanie Google Ads są jednym z filarów, jeżeli chodzi o sprzedaż w takich sklepach. Takie filary to są właśnie Google Ads, to jest Facebook Ads, bądź też inne formy reklamy, no i na pewno SEO. Więc generalnie to na 100% ma sens. Firmy lokalne, firmy usługowe, jak najbardziej. Kursy online, dlaczego nie? Czy to będzie szewc, czy to będzie kurs z, nie wiem, czyszczenia butów, pewnie by się znalazł i byśmy mogli taki kurs znaleźć i się nauczyć, bo czemu nie? To są wszystko tematy, które rzeczywiście jesteśmy w stanie reklamować w reklamach Google'a, więc temat jest szeroki. Natomiast zanim się przejdzie do takiego reklamowania, no to powinniśmy też z tyłu głowy zastanowić się, jakie mogą być koszty reklamy. No i tutaj jest naprawdę bardzo mocne to zależy. I żeby nie było takie to zależy, to powiemy o liczbach. Mam projekt, który reklamuje się na całą Polskę z budżetem dziennym 30 zł, więc to jest wręcz śmieszna kwota, no bo wydajemy w miesiącu poniżej 1000 zł i to już powoduje, że w tej konkretnej niszy, a to jest naprawdę mega, mega nisza, wyprzedza się konkurencja, bo ona w tych Google Adsach nie jest jakoś mocno obecna.
Ale to jest raczej wyjątek, czyli jeżeli mówimy o drugiej stronie, no to kiedyś robiłem analizę pod reklamę fototapety w Google Adsach i tam budżet reklamowy wychodził mi kilkadziesiąt tysięcy, tak bliżej 100 miesięcznie, gdybyśmy się chcieli reklamować na takie frazy typu fototapeta, frazy bardzo ogólne. Więc mamy tutaj rozstrzał niesamowity. I oczywiście możemy to sprawdzić. Jest takie narzędzie w ramach naszego konta Google Ads, które generalnie zakładamy za darmo, więc się da. Jest planer słów kluczowych i tam możemy zrobić prostą analizę, sprawdzić, jaki budżet reklamowy sugeruje Google pod dane frazy. To jest zawsze pewne ułatwienie, no bo możemy już na takim początkowym etapie stwierdzić, czy w ogóle w daną reklamę wchodzimy. Z doświadczenia, jeżeli robimy reklamę na małym obszarze, to będą reklamy na przykład właśnie tekstowe, czyli coś wpisujemy, wyskakujemy my z reklamą, no to prawdopodobnie te budżety będą niskie. Jeżeli będziemy wskakiwać z kolei w jakieś e-commerce albo tematy, które idą na cały kraj, no to budżety musimy podnosić. Ja roboczo, kiedy nawet zaczynamy jakiekolwiek współpracę, w przypadku na przykład sklepu internetowego, no to wolałbym dysponować budżetem co najmniej 100 zł dziennie, żeby móc taką akcję przeprowadzić. Im więcej, tym lepiej, ale to jest znowuż to zależy, no bo jeżeli wsypiemy tego budżetu za dużo i on nie przynosi nam zwrotu, no to też taka kampania reklamowa nie ma sensu. Natomiast tutaj obalam pewien mit, który mówi o tym, że ta reklama w Google jest strasznie droga. Generalnie nie musi taka być. A nawet jeśli taka jest, to kiedy nam się to po prostu opłaca, czyli wydajemy złotówkę, a zyskujemy 5, wiemy, że to nam się opłaca, no to czy nas ta reklama aż tak bardzo boli? Mi się wydaje, że generalnie nie. No dobra, to już wiemy, ile mniej więcej reklama kosztuje. Tutaj podawałem to na przykładzie reklamy tekstowej w sieci wyszukiwania. A musimy wiedzieć, że takich formatów reklam i miejsc, w których możemy się wyświetlić, jest w przypadku Google'a więcej. I jeżeli będziemy myśleć o reklamie Google'a, to najprawdopodobniej będziemy w pierwszym momencie właśnie odnosić się do reklamy w sieci wyszukiwania, która działa w dość prosty sposób, czyli wpisujemy daną frazę, na przykład, nie wiem, fryzjer Gorzów, no i nagle magicznie ponad wszystkimi innymi wynikami wyszukiwania wskakują reklamy, jeżeli oczywiście ktoś w tym miejscu się reklamuje. I co ciekawe, takie reklamy są dość często klikane, one zgarniają kilkadziesiąt procent wszystkich kliknięć. Wiem, że intencjonalnie pewne osoby nie klikają w reklamy, natomiast większość użytkowników potrafi kliknąć po prostu w pierwszy wynik, który im wyskoczy. To jest jeden z formatów reklamy. Drugi, który bardzo często widzimy, to jest tak zwana reklama produktowa. Czyli jeżeli wyszukujemy produktów, no nazwa się znikąd nie wzięła, nie?
To wyskakują nam jakieś zdjęcia z jakimś opisem i z jakąś ceną, tak? To są generalnie produkty z danego sklepu internetowego. My tam musimy wrzucić jeszcze je przez taki plik produktowy, uruchomić Merchant Center, tam mniejsza o większość, generalnie da się to zrobić. No i taka reklama w zasadzie działa w pewien sposób automatycznie, no bo to Google określa, pod jakimi frazami nasz produkt się powinien pojawić. My mamy oczywiście tutaj kontrolę, możemy pewne produkty wykluczyć, jeżeli uznajemy, że nie chcemy ich w danej chwili promować. Możemy oczywiście też modyfikować budżety, żeby prześcignąć konkurencję. Możemy też modyfikować budżety dzienne, budżety za kliknięcie, wybierać odpowiednie strategie składania stawek, ale generalnie co do zasady reklama produktowa to jest kolejną, którą widzimy i jest bardzo dobrze działającą reklamą właśnie w sklepach internetowych, no bo prawda jest taka, że jak już chcemy coś kupić, wyszukujemy tego przedmiotu, no to ta reklama ze zdjęciem jest dla nas dużo bardziej atrakcyjna od czystego tekstu. No ale to oczywiście nie koniec. Mamy też całą sieć display, czyli takie banerki, które latają po stronach internetowych i ciężko jest je wyłączyć. Oczywiście część takich banerków to jest wesoła twórczość danego portalu, no bo ktoś bezpośrednio z nimi się skontaktował i generalnie reklamodawca na danym portalu się ogłasza bezpośrednio po kontakcie z reklamodawcą, a nie, z właścicielem portalu. No ale też mamy bardzo dużą sieć reklamową Google'a, gdzie w zasadzie podpisuje się dana strona w specjalnym programie, a my tam jako twórcy możemy też emitować reklamy banerowe. I one też potrafią być spoko. Powiedziałem na początku, że czasami są tematy, gdzie te reklamy tekstowe nie za bardzo nam zadziałają, no bo nasza nisza jest tak mała, że kurczę, ciężko do nich dotrzeć, bo nikt tego nie wyszukuje. No i wtedy taka reklama właśnie typu display może nam działać bardzo fajnie wizerunkowo, będziemy się wyświetlać dość często, czyli istnieje spora szansa, że ktoś nas zapamięta, w końcu w tę reklamę kliknie i dokona zakupu. Całkiem spoko opcja. No i oczywiście możemy się też reklamować na YouTubie, albo podpromować krótkie filmiki, albo wręcz całe kanały. Tutaj też oczywiście formatów jest sporo. Natomiast YouTube też pamiętajmy o tym, że jest kolejnym placementem, który możemy wykorzystać w naszych reklamach. Tam widzimy reklamy, które są, część jest niepomijalna, część jest pomijalna, część nas wkurza w trakcie filmiku, część jest tylko na początku filmiku. To jaki typ reklamy chcemy użyć jako reklamodawcy, no to już zależy od strategii, którą sobie obraliśmy. Często zalecenie jest takie, żeby mieć właśnie krótkie, mniej więcej 15-sekundowe filmiki, które możemy zrobić też właśnie jako reklamy niepomijalne na samym początku i generalnie są oczywiście też angażujące, no bo umówmy się, jeżeli chodzi o jakiekolwiek reklamy, w szczególności W mediach społecznościowych to tam mamy ledwo kilka sekund, aby utrzymać uwagę odbiorcy. Jeżeli to nam się nie uda, to w zasadzie ten odbiorca już uciekł. No i to znowu mogą być bardzo fajne reklamy, bardziej wizerunkowe. Możemy też w ten sposób próbować promować wydarzenia, webinary, no bo raczej ciężko byłoby wydarzenie bądź webinar promować reklamą tekstową, skoro nikt prawdopodobnie takiego wydarzenia nie szuka w tej chwili. No chyba że chodzi o koncerty, inna bajka. Ale mniejsza o większość. Oczywiście typów kampanii jest troszeczkę więcej, natomiast te takie główne, które wykorzystuje się najczęściej, mamy już teraz generalnie omówione. Mamy typy reklamy, no i teraz byśmy musieli wiedzieć, czy taka reklama nam się opłaca. Ale żeby to wiedzieć, to my musimy coś zmierzyć. Musimy zmierzyć konkretne akcje, które wykonali użytkownicy czasami na naszej stronie. No bo takim warunkiem koniecznym, aby reklama właśnie w Google nam działała, to jest posiadanie strony internetowej, na którą kierujemy ruch. To jest szalenie istotne, no bo w zależności od tego, co robimy, niech przykładem będzie sklep internetowy, będziemy w inny sposób do naszej strony internetowej podchodzili. No w przypadku reklamy produktowej chcemy wiedzieć, czy się opłaca, no to generalnie chcemy wiedzieć, czy został dokonany zakup na naszej stronie. No bo jeżeli wiemy, że wkładając złotówkę za reklamę mamy, nie wiem, 5 złotych przychodu, no to w zależności od biznesu może to być ok, a może się okazać, że to ok nie jest. No i co z tym dalej robimy, to już zależy naprawdę od nas. Możemy kampanię podtrzymać, możemy podjąć decyzję, że trzeba ją po prostu ubić. No bo się nie kalkuluje, to po co ją trzymać? I żeby wiedzieć, czy taki zakup nastąpił, no to kurczę, musimy mieć to zdarzenie przesłane ze strony internetowej. Dlatego generalnie zanim się przystąpi do reklamowania w przypadku Google'a, no to mamy całkiem sporo takich czynności przygotowawczych. No po pierwsze trzeba mieć założone konto Google'a, no bo to jest oczywiste i trzeba mieć konto Google Ads. Drugą rzeczą, którą trzeba mieć ogarniętą, to jest Google Analytics. Potrzebujemy analityki, żeby też te dane z takich konwersji wielokanałowych nam wpadały. Potrzebujemy prawdopodobnie sobie dorzucić tag managera, aby opomiarować stronę. Potrzebujemy mieć stronę internetową, bo to by też nam się przydało. Bez tego nie ruszymy z reklamą. Często jest tak, że jeżeli mamy w szczególności sklepy i nie chcemy się jakoś bardzo mocno manualnie bawić w dodawanie wszystkich koniecznych zdarzeń, no to możemy próbować wbudowanych po prostu integracji, które nam powinny temat częściowo ogarnąć. Natomiast w przypadku większości stron będziemy musieli dorzucić kolejne narzędzie, czyli Tag Managera, tylko i wyłącznie po to, aby opomiarować pewne akcje, no bo przyjmijmy, że szukamy klienta i pozyskujemy go w ten sposób, że wyświetla się reklama. Ta reklama kieruje na stronę internetową i tam jest formularz zapisu. Chcielibyśmy, tak mi się przynajmniej wydaje, mieć informację o konkretnej konwersji, a tą konkretną konwersją jest przesłanie formularza. No i to już się zdarzenie z powietrza nie weźmie, trzeba je samemu wyklikać. Oczywiście jest takie zdarzenie w ramach Tag Managera. Ja na temat Tag Managera mam filmik, tego zalinkuję po prostu w tym materiale na YouTubie, a w przypadku podcastu to pewnie w opisie to wrzucę, żeby można było sobie taki materiał odszukać. No i takie zdarzenia dodajemy. Po co?
No bo jak nie wskażemy systemowi reklamowemu, czego on się ma nauczyć i na jakich akcjach nam zależy, no to będzie działał dość chaotycznie. A naszą intencją jest to, aby osoba, która weszła na naszą stronę internetową, wykonała pewną konwersję, a tą konwersją jest przesłanie formularza. I ta informacja o przesłaniu formularza musi trafić do konta Google Ads, podobnie jak informacja o zakupie. Więc jak widać, tych czynności przygotowawczych trochę jest, ale my je musimy wykonać, żeby nasz system reklamowy się uczył, kogo ma szukać, do jakich osób trafiać, żeby te reklamy były w przyszłości bardziej efektywne. I w tym momencie powiem, że czasami bez kitu wchodzi się na konta reklamowe, które konwersji zdefiniowanych nie mają. I dziwić się, że taka reklama nie działa efektywnie? Ja się nie dziwię. No bo jeżeli nie wskazujemy systemowi, słuchaj stary, my chcemy pozyskać kontakty, słuchaj, my chcemy mieć tutaj zakupy, no to system reklamowy nie wie, czego się nauczyć. Zabijamy sobie też możliwość przechodzenia na wyższe optymalizatory, no bo my możemy na przykład mieć strategię, która polega na maksymalizacji ilości konwersji. Czyli jeżeli zależy nam na tym, żebyśmy mieli więcej zapytań w danym budżecie, no to możemy spróbować właśnie skorzystać z tej strategii składania stawek. A co w przypadku sklepów? Jeżeli nie mamy danych o sprzedaży, tak, i wartości tej sprzedaży, to nie policzymy sobie zwrotu z wydatków za reklamę. Więc też znowu się ograniczymy z jakimiś kampaniami do absolutnych podstaw, że się tam w zasadzie produkt nam wyświetli i nie wiemy co dalej, więc to nie może nam działać efektywnie, a mamy przecież strategię, która mówi o docelowym ROAS-ie, czyli docelowym właśnie zwrocie z wydatków za reklamę, która jest dużo bardziej sensowną strategią niż po prostu klikanie na oślep. Generalnie odnoszę takie wrażenie, że czynności przygotowawcze, jeżeli chodzi o Google Ads, zajmują sporo czasu i one naprawdę potrafią ciążyć w projekcie. Sama obsługa konta, no oczywiście w zależności od wielkości, potrafi być całkiem spoko i jest na pewno do dźwignięcia, jeżeli chodzi o generalnie klienta końcowego, który się zgłasza do agencji albo freelancera. Natomiast ten pierwszy moment, gdzie mamy do właśnie skonfigurowania analitykę, wgrania jakichś kodów śledzących, zrobienie analizy słów kluczowych, pod którymi chcemy się podpiąć, skonfigurowanie często merchant center w sklepie, po prostu zajmuje mnóstwo czasu. I też wiem ze swojego doświadczenia, jeżeli chcemy to wszystko zrobić samodzielnie, no to tego czasu nam zajmie jeszcze więcej, bo będziemy się musieli w ogóle nauczyć, jak dane zdarzenia stworzyć na przykład w Tag Managerze i to jest po prostu totalny hardcore na starcie. I mam też takie właśnie osobiste wrażenie, że właśnie ten element przygotowawczy może nam pokazywać, że reklama w Google rzeczywiście jest mega droga. No bo sorry, trzeba to wykonać. Albo to robimy sami i tracimy mnóstwo czasu i nie wiemy, czy nam się uda, albo to zlecamy, robimy to rzetelnie, no albo idziemy jeszcze drogą środka, czyli zlecimy to komuś, kto tego i tak nie zrobi, zrobi reklamę nie tak jak trzeba, która nagle nie będzie działać. Wtedy będzie wola Boga, to nie działa i w ogóle Freelancer zły, agencja zła, bo nie działa reklama. No, ta reklama może w tej sytuacji nie działać, bo nie było zachowane to całe środowisko techniczne, które musi być zachowane, aby system reklamowy nauczył się wszystkiego, na czym nam zależy, czyli generalnie konwersji. I tutaj dochodzimy do takiego mojego też pewnego rozważania. Wydaje mi się, że akurat reklamy w Google warto zlecać. Ten system reklamowy działa trochę inaczej niż system Facebooka i wymaga dużo więcej obsługi, w szczególności na starcie. Nawet jeżeli stwierdzimy, że sobie to konto będziemy jako tako prowadzić w przyszłości, no to cóż, na pewno zrobienie tej całej konfiguracji na początku może niejedną osobę przerosnąć. Ja sam nie lubię siedzieć tak w menadżerze i się zastanawiać, czy dany tag odpalił. Mam tutaj Jana, który tego typu tematy całkiem fajnie ogarnia i to po prostu lubi. Dla mnie to jest po prostu straszliwie wręcz męczące. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi ogólnie o dbanie na konto, o konto reklamowe, to trzeba o to konto reklamowe dbać, bo to też nie jest tak, że my odpalamy taką kampanię i ona sobie po prostu siup leci. Znaczy się będzie lecieć, natomiast prawdopodobnie może się stać dość nieefektywna, w szczególności kiedy zrobimy kilka błędów. Ja lubię mówić o błędach. No, więc ten błąd jeden to już mamy, czyli nie zdefiniowaliśmy konwersji. Drugi błąd, który można sobie przepięknie wrzucić i zupełnie rozwalić konto reklamowe, to jest właśnie brak dbania o to konto, czyli co ja przez to rozumiem, tak? Jeżeli mamy dziwne zapytania, które nam wpadają w kampanii tekstowej, to być może warto je wykluczyć, bo nam na tych kliknięciach absolutnie nie zależy. Być może nie warto klikać wszystkich automatycznych rekomendacji Google'a, bo one też potrafią zrobić niesamowity bałagan, tak? I później podnoszą stawkę na urządzenia mobilne o 1-2%, żeby za 2 dni je, kurde, zmniejszyć o 3%. To zupełna bzdura i coś, co nie ma absolutnie żadnego sensu. Może jeszcze zaznaczyliśmy, też taką historię słyszałem, automatyczne rekomendacje słów kluczowych, które potrafią zupełnie rozwalić konto, bo te słowa po prostu kluczowe są dodawane czasami na oślep. Więc generalnie na takie konto musimy wejść raz, dwa, trzy razy w tygodniu, w zależności od tego, jak duże to konto jest, sprawdzić, jak nasza reklama się wyświetla, sprawdzić, czy nasze stawki są ok, bo może były w momencie uruchomienia kampanii całkiem spoko, a teraz, nie wiem, spadliśmy, nasz udział w wyświetleniach też spadł, nie? Czyli ta optymalizacja jest turboważna. Z jednej strony po stronie konta, a z drugiej po stronie strony internetowej. Czyli też czasami pojawia się informacja taka, że nasza reklama się nie wyświetla i ma spadek udziału w wyświetleniach ze względu na jakość strony docelowej. Czyli dla przykładu, ja Wam teraz mówię, że reklamuję salon kosmetyczny, który robi paznokcie, kieruję na jakąś stronę ogólną, a tam tych informacji za bardzo o paznokciach nie ma. No więc jeżeli ja już wpisałem jakieś nagłówki, jakieś teksty, które mówią o tym, że mamy super hybrydy, nie znam się na tym, super Co można zrobić z paznokciami, jakieś lakiery ważne i tak dalej, nie wiem, ja mam niepomalowane, to te informacje muszą znaleźć się na stronie internetowej. Jeżeli strona internetowa nie odpowiada zapytaniu użytkownika, ma automatycznie gorszy ranking i możemy z tego tytułu tracić całkiem sporą ilość po prostu wyświetleń. Więc żeby ta reklama działała, nie popełniajmy takich podstawowych błędów, po prostu konto powinno być pod nadzorem, powinniśmy sprawdzać, czy nas konkurencja nie chce tutaj wyścignąć, czy słowa kluczowe, na które się wyświetlamy, są ok, czy stawki na dane słowo kluczowe są ok, czy też strona docelowa działa we właściwy sposób, tak, czy te konwersje mamy wpięte, no bo inaczej rzeczywiście ta reklama się nam nie będzie w żaden sposób opłacała. Także podsumowując, czy reklama w Google się opłaca, to tak jak już pewnie wielokrotnie powiedziałem dzisiaj, zależy od tego, jaki po prostu mamy biznes. Czasami się opłaca, czasami po prostu nie. Natomiast to jest jednak jeden z trzonów, jeżeli chodzi o marketing internetowy i jeśli byśmy chcieli startować z projektem, to i tak będziemy go reklamować. Czy to będzie Google, czy Facebook, to jest znowu uzależnione od tego, co robimy i w jaki sposób chcemy się pokazać, ale na pewno z jakiejś formy reklamy będziemy korzystać. Fajnie mieć budżet marketingowy. Fajnie być w sytuacji, w której wydajemy już naprawdę kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i widzimy, że to nam się zwraca. Natomiast jeżeli zaczynamy, to i tak dobrze mieć wydzielony budżet, ruszyć od razu tak jak trzeba, czyli z tym zachowaniem aspektu technicznego i prac przygotowawczych i reklamować się przez co najmniej kilka tygodni. No bo często jest tak, że reklama w pierwszym tygodniu, dwóch tygodniach w ogóle nie działa, bo jeszcze system nie bardzo wie, co tam się dzieje, się jeszcze nie ogarnął, a później zaczyna powolutku się budować i przynosić całkiem fajne efekty. No cóż, w tej chwili to już wszystko. Pewnie do tematu Google Ads jeszcze sobie wrócimy. Jeżeli ten materiał oglądasz na YouTubie, to proszę, jeżeli się oczywiście podobało, o subskrybowanie, o kciuki w górę. Podcast też da się subskrybować, więc byłoby spoko, gdybyś właśnie takiej akcji dokonał. W komentarzu daj ewentualnie znać, co mam poprawić na przyszłość, albo jakie tematy poruszyć. Jeżeli masz pytania, to też oczywiście komentarz, w szczególności na YouTubie, bo nie wiem, czy da się dawać komentarze na Spreakerze albo na Apple Podcast, a tam chyba się da dać całą recenzję. No cóż, w tej chwili trzymajcie się i do następnego.